Utarło się, że Bastian ma Mario, Spike Crasha, czy jakoś tak, a ja Sonika. Wiecie, to nie z wyboru. To jest jak dołączenie do drużyny na W F-ie tylko dlatego, że nikt was nie chciał wybrać, to nauczyciel was przydzielił do losowej. I akurat to w tej jest ten jajcarz, który lubi ci naciągać majtki na głowę. Bliżej mi jest do Raymana, ale Rayman nie dostaje już własnych gier. Ostatni raz miał to miejsce dekadę temu. Więcej o tym w tym numerze C D Action.
Sklep C D Action kropka P L polecam, pozdrawiam, Krzysztof Hołowczyc.
Au! A Sonic wychodzi zaskakująco regularnie, czasem wbrew mojej woli. Dlatego Sonic Mania była tak odświeżająca, zwłaszcza w roku premiery, kiedy wyszło także i Forces. Gra tak leniwa, że cały czas odbiera ci pada, przechodząc sama siebie, a gdy wreszcie pozwala ci pograć, to chcesz, żeby jednak sama się przeszła. Mania zaś, stworzona przez autora fanowskich portów pierwszych odsłon, Christiana Whiteheada, Pagoda West Games i Headcanon, pokazała, na czym polega urok jeża, jurnego zwierza. Niby są ze sobą związane, niby łączą je fabuła oraz klasyczny dwuwymiarowy jeżyk, ale no, nie wystarczy go wstawić, by od razu zadziała się ta stara magia. Nie dziwota więc, że Sega i Sonic Team chcieli dalej podążać tą ścieżką, czy to z twórcami ponaddźwiękowego szaleju, czy bez nich. Z Origins nie pykło. Z wielu powodów. Zatem team uderzyło do Azbest, przepraszam, Arzest, studia założonego przez jednego z ojców Sonika, Naoto Oshimę. Google Docs zamienia mi Arzest na areszt. Coś jest na rzeczy. Nie uciekniesz od tego jeża, ojcze. Będziesz płacił te alimenty swoją krwią! Po jaką cholerę tak długi wstęp? Ano dlatego, że rozstrzał stylistyczny, projektowy, muzyczny nawet, jest widoczny na każdym kroku w najnowszym Sonicu. Superstars. Halo? Jak to nie jest najnowszy? Ale to jest na... Apple, Apple Arcade? Przecież to jakby nie istniało. Zamknij! To gra czerpiąca garściami z nowej Manii, wyprodukowana przez studio, które od dawna grzebie i kombinuje w formule serii, zamiast po prostu ją ulepszać z części na część, oraz gościa, który ostatni raz pracował przy pierwszym Adventure. Nawet nie Adventure dwa, pierwszym Adventure. Klasyka, teraźniejszość i wszystko pomiędzy. Jak wspomniałem, najlepsze odsłony serii są takie fajne, bo motywują cię do nauki poziomów. Mania, Trójka, C D, Colors, Advance, Rush tryskają kolorami, zachwycają rozległością czy różnorodnością i motywują do bycia lepszym graczem. Bez mówienia ci wprost git good. Nie, ty to czujesz. Tutaj. W płucu. Jak pieprzysz sprawę, zamiast walić padem o kant stołu, a potem go zjadać, mówię oczywiście o stole, chcesz klękać przed monitorem i przepraszać grę za bycie takim frajerem. Będziesz zasuwać, tylko sobie na to zapracuj. Uważaj na pułapki, sprężyny wypierdzielające w drugim kierunku, wrogów stojących czy latających wszędzie, tylko nie tam gdzie trzeba i wszystko by mi się udało, gdyby nie te wścibskie kolce. Pilnuj się na każdym kroku, ucz się map, a wtedy...
Superstars udaje się ta sztuka, dzięki której świat w ogóle polubił Sonika. Twórcy sprawili, że chce mi się wrócić do gry na którymś z późniejszych etapów mojego życia i pokazać jej: mistrzu, twoje nauki nie poszły w las. Polecam sobie najpierw pozwiedzać lokacje, usiane znajdźkami, różnymi też postaciami je przejdźcie. Tu mamy standardowy zestaw. Sonika ze swoim spin dashem, czyli automatycznym boostem przy zetknięciu z ziemią, gdy przytrzymamy przycisk skoku w powietrzu, latającego chillera kurde ten Tailsa, szybującego Knucklesa, który potrafi też się wspinać, czy Amy. Wybranie jej traktuję trochę jak taki najniższy poziom trudności, zważywszy na jej podwójny skok oraz masywny hitbox jej młotka przy skoku. Do zwiedzania jest idealna. Knuckles ciut gorzej, bo się zatrzymuje po każdym szybowaniu i to jest dosyć irytujące. A miejscami trafiamy wręcz do istnych labiryntów, w dobrym i złym tego słowa znaczeniu. Ale nawet w złym znaczeniu chcesz dopiec Superstars, doskonaląc umiejętności, rozpoznawanie w terenie. Nie ma przecież lepszego powodu do samopoprawy niż zrobienie komuś na złość, prawda? Zwłaszcza grze, która nie wie, że istniejesz. Tym bardziej, że po dłuższych oględzinach widać więcej skrótów i ścieżek, dzięki którym przy którejś z późniejszych rozgrywek robimy speedrun, nie wiedząc nawet, że to speedrun. Klasyka serii. Wraca nawet ta minigra. Jest super. Niestety klasyka serii oznacza też momenty strasznie upierdliwe. Takie, po których przejściu czuję się satysfakcję, ale taką z kategorii ulgi. Boże, kolczasty, nie muszę się już z tym pierdzielić. Choćby takie Press Factory albo Golden Capital. To pierwsze przynajmniej ma na siebie pomysł, w drugim akcie musimy co jakiś czas obniżać ciśnienie fabryki wciskaniem guzików, z czego wciskanie to jest wzięte pod uwagę przy ewentualnej optymalizacji ścieżki, ale przy tym drugim, cóż, dochodzimy do teraźniejszości. Teraźniejszość! Nie warto było. O ile lubię design wielu lokacji, takich prezentacja zostawia wiele do życzenia. I nie chodzi mi nawet o optymalizację, bo gra śmiga, poza klatkującymi ekranami ładowania. Strasznie dużo miejscówek niby spełnia rolę pod względem czysto gameplayowym, ale wizualnie?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Im dalej w las, tym lokacje prezentują się bardziej pusto, gorzej i leniwiej. Wyglądają, jakby je sklecono w gotowym edytorze poziomów. No na przykład to cholerstwo. Widzicie, jak wszystko, tło, wrogowie, przeszkody się zlewa? Tekstury i oświetlenie niskiej jakości nie pomagają utrzymać iluzji tego, że to są jakieś miejsca, a nie zlepki modeli. I niestety jest tego tałatajstwa więcej. Sama kamera wydaje się ustawiona zbyt blisko. Między innymi przez to nie ma innego sposobu na poznanie danego fragmentu poziomu niż metoda prób i błędów, dostanie w pysk i potracenie pierścieni. A nie, przepraszam, ringów. Odkąd tylko Sonic jest tłumaczony na polski, rings to ringi. Oficjalnie. Ja wiem, że na krążki cebulowe mówi się czasem onion ringi, ale no, To brzydko wygląda. Kwestia bossów to też dobry przykład zjazdu jakości po jakimś czasie. Pierwsi są niczego sobie. Walki jak zwykle opierają się na przeczekaniu ataków, aby móc strzelić dziada w słaby punkt. Parę strzałów i leży. A nie. Trudność potyczek polega nie na znalezieniu taktyki na pokonanie maszyn, bo ta jest bardzo prosta, a na platformówce, skakaniu, omijaniu, wszystkiemu co robimy w głównej rozrywce. Tylko że późniejsi bossowie bywają albo absurdalnie prości, albo absurdalnie przeciągnięci. Co by nie przeszło się tak szybko do następnego levela, nie, nie, nie. Przez co walki stają się katorgą. Nie ma nic pomiędzy. To, to będzie potem. Tu przejdźmy do muzyki, przy której także widać, czy raczej słychać, kontrast między projektem, kompozycją, a wykonaniem, aranżacją. Naczelnym kompozytorem, osobą odpowiedzialną też za skrzyknięcie określonych artystów jest Jun Senoue. Typ pracuje przy serii od dawna, jeszcze od czasów Trójki czy Adventure, do którego też zlepił utwory razem ze swoim zespołem Crush czterdzieści. Senoue jest utalentowany jak nie wiem co. Tylko cóż, przy Sonic the Hedgehog cztery sprzed dekady, które również miało przypomnieć graczom o magii klasycznych odsłon, umiłował sobie badziewne syntezatory, mające w założeniu odtworzyć brzmienie muzyki z czasów Segi Mega Drive'a. W założeniu. W praktyce jego kawałki w czwórce czy Superstars brzmią jak coś, co mogłoby lecieć w takich kieszonkowych jajkach. Brakuje tylko kiepskiej jakości Nupagadi, co boli, bo kiedy przejdziemy do innych autorów muzyki, choćby Rintaro Somy Sonic Frontiers czy T. Lopeza z Manii, to różnica jest niesamowita. Lopez czuje klimat marki jak mało kto, więc za każdym razem, gdy wykorzystuje kompozycję Senoue, brzmią bogato, klasycznie i nowocześnie zarazem. Podobnie Soma, tylko z tego co pamiętam jego utwory są jego autorstwa. Że nie wspomnę o kawałkach będących w całości dziełem Lopeza, bo <laughs> Jezus Maria, można narzekać na to, że Sonic nie jest spójną marką w żadnym wypadku, ale jej najbardziej spójnym aspektem jest to, że w praktycznie każdej jednej odsłonie usłyszysz nieprawdopodobną muzykę. Superstars ma też inne tryby, które są totalnie beznadziejne. Nie czepiam się aż tak bardzo Time Attack. W nim przechodzimy poziomy tak szybko jak się da. Aż tak bardzo, bo i tak robimy to w kampanii. Ale taki tryb bitwy, gdzie strzelamy się botami z innymi graczami, bądź z innymi botami, staramy się utrzymać na powierzchni, czy razimy innych prądem w ramach bieda deathmatchu, równie dobrze mogłoby go nie być. Jakby starano się nim usprawiedliwić wysoką skądinąd cenę, bo przecież nie ma tu wyłącznie kampanii, jest też yy, tryb bitwy, jest też yy, time attack, jest też personalizacja postaci do trybu bitwy.
Mm. Nie wspomniałem też o jednym aspekcie. Nie dlatego, że jest zbędny czy koszmarny, tylko no, pomiędzy. Z upływem czasu dostajemy więcej supermocy. Szmaragdowych mocy tak dokładnie. Ograniczonych czasowo umiejek, które odblokowujemy, zbierając szmaragdy chaosu w sympatycznej minigrze. Zaspokoiła mi chętkę na Spidermana dwa. Nie muszę kupować P S pięć. Armia klonów. Przemiana w płyny. Ustrojowe to w Sonic dwa tysiące sześć. Czy wystrzelenie w danym kierunku w powietrzu. To wszystko przemyślane bajerki, bez których można przejść całą grę na luzie. Zdarzało mi się nawet zapominać, że w ogóle je mam. Jest w zasadzie tylko jeden moment, kiedy Superstars niejako wymaga od ciebie wykorzystania jednej zdolności. Wydaje mi się, że da się to załatwić bez niej. Czy Superstars mnie zawiodło? No nie. Już w pierwszym zwiastunie zapowiadało się to na przyjemną i po prostu przyjemną podróż po znajomych motywach i klimatach. Kosztem tego, że wiele lokacji to po prostu przepisane zadanie domowe, żeby się facetka nie pokapowała. To Sonic. Nie Sonic w otwartym świecie, nie Sonic zamieniony w wilkołaka, nie Sonic spotykający dawną wersję siebie, czy walczący z pradawnym złem. Nie, to Sonic. Pokonaj Eggmana, wsadził zwierzaki w roboty. I tyle. I fajnie. Lubię zwykłego Sonika. Nie trzeba tak często kombinować w podstawach formuły, by zaciekawić graczy. I tych starych, i tych nowych.
Mm, ale pięknie pachnie. Maciek, co gotujesz? Wodę. Ale aromat. Czego dodałeś? Soli. A, klasyka.
Jeśli nie mieliście dotąd okazji sprawdzić, czym w ogóle jest ta niebieska maszkara z jedną gałką oczną, to Mania i Mania Light, Superstars są fajnym pretekstem do obczajenia magii tej serii. Polecanko. Dzięki za uwagę, zapraszam na naszego Instagrama i na razie.